Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z nowościami kosmetycznymi i też niekosmetycznymi, także zachęcam Was do obejrzenia tego filmiku. Zacznę może od pokazania Wam produktów do pielęgnacji twarzy, ponieważ wydaje mi się, że to jest najważniejsze i od tego powinniśmy zaczynać dzień, jak i ten dzień kończyć, ażeby nasza skóra wyglądała długo, promiennie, świeżo i mm, zdrowo. Także chciałam Wam pokazać mm, produkty do pielęgnacji twarzy. Pierwsza rzecz, a w zasadzie dwie rzeczy, to są mm, gąbeczki do mycia twarzy z firmy Calypso. Nie wiem, czy dobrze czytam, czy nie. W każdym razie opakowanie wygląda następująco. E, gąbeczka po zmoczeniu jest dosyć miękka i w opakowaniu również miękka, jednak po już po pierwszym użytkowaniu tego produktu, jak wyschnie, ona jest dosyć twarda. Także taka to jest uwaga, jeżeli chodzi o tą gąbkę moją do Was. Jeżeli chodzi o ten sam produkt, jest dosyć wytrzymały. Fajnie, że są dwie gąbeczki. Mimo wszystko ja dwoma nie zmywam twarzy, tylko jedną i świetnie sobie radzi z moim makijażem. Na, jak nakładam ten um, żel, czy też inny produkt do mycia twarzy, czy też piankę, żel, czy, czy mydło na tą gąbeczkę i zwilżam ją wodą, bardzo fajnie się zaczyna pienić i bardzo, bardzo dobrze i dokładnie zmywa ten makijaż, także ja jestem bardzo zadowolona z tych gąbek. Następne produkty to są, to jest cała seria produktów True Perfection z firmy Oriflame. Wyglądają następująco, może pokażę Wam najpierw. Pierwszy to jest serum. Ten produkt ma, ma ile mililitrów? trzydzieści mililitrów. Wygląda następująco. Bardzo ładne opakowanie, naprawdę bardzo mi odpowiadają połączenie koloru seledynowego, czy też niebieskiego z kolorem srebrnym. To jest serum do twarzy. Kolejny to jest krem na noc, którego jeszcze nie zaczęłam stosować, którego jeszcze przyjemności nie miałam stosować, bo czekam na bogatą konsystencję tego kremu i mam nadzieję, że również będę mogła go stosować z powodzeniem na skórę twarzy w ciągu dnia, tym bardziej, że jak będzie się już robiło chłodniej, to wolę te kremy na noc stosować na dzień. Następny produkt to jest krem pod oczy, którego również jeszcze nie miałam przyjemności stosować, ponieważ wykańczam mój żel aloesowy z Flosleku, a nie chcę stosować dziesięciu produktów na twarz, ponieważ to nie o to tutaj chodzi w pielęgnacji twarzy. I ostatni produkt to jest również z tej serii, ale krem na dzień. I ten krem już stosuję z powodzeniem. Jestem z niego zadowolona. Tak jak widzicie, opakowanie wygląda następująco. Jest bardzo, naprawdę bardzo ładne. Cała seria wygląda bardzo podobnie. Szata graficzna jest niemalże taka sama. No sam produkt jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi o zapach, pachnie bardzo świeżo, bardzo czysto, bardzo ładnie, czyli takie zapachy jak ja najbardziej lubię. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jest ona dosyć lekka, także mm, wydaje mi się, że będę z, z powodzeniem raczej stosowała. Chciałam mówić na, na temat tego kremu, że tak z tego co pamiętam, że ma mm, dosyć lekką konsystencję, mimo wszystko e, daję mu szansę i zobaczymy, jak się sprawdzi u mnie przy dłuższym e, zastosowaniu.
Przepraszam.
Dobrze, i teraz może pielęgnacja e, skóry. Pierwszy produkt to jest, mm, strasznie się napaliłam w ogóle na tą serię liście zielonej oliwki i postanowiłam, że sobie kupię oprócz dwóch maseczek, mm, które już zużyłam, oliwkowy dezodorant bez soli glinu. Wygląda następująco, ponieważ bardzo, bardzo dobrze się u mnie sprawdza ta Kulka z serii Soft, również z Ziai. Jednak ten, mimo tego, że ma cudowny zapach, jak cała ta seria, który w ogóle nie przypomina tej serii oliwkowej, mimo tego ten produkt się niestety nie sprawdził. Ja w ogóle nie mam problemów mm, z poceniem się, ale przez ten produkt wydaje mi się, że się bardziej pocę niż pociłam się i no niestety również nie mm, hamuje wydzielanie tego nieprzyjemnego zapachu, także to jest pierwszy mój bubel od długiego, naprawdę bardzo długiego czasu. Następna rzecz to jest lipidowy balsam Emoleum z firmy Floslek. Trzymałam specjalnie dla Was opakowanie, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda w opakowaniu. W środku produkt zawiera taką tubę o dwustu mililitrowej pojemności. Wygląda następująco. Niestety te srebrne takie kreski, które tutaj są, czy też linie, niestety te, te, to sreberko schodzi i zostaje, jak widzicie albo nie widzicie, u mnie na palcach, także to jest jedyny minus e, użytkowania tego produktu. A tak to ma same plusy, ponieważ naprawdę bardzo, bardzo dobrze się e, u mnie sprawdza, zarówno w nawilżeniu, jak i mm, kojeniu e, delikatnie podrażnionej skóry, jaką teraz ma, jest, jakiej teraz jestem posiadaczką. I tu jest informacja, że zawiera jednoprocentowy mocznik, dwuprocentowy prebiotyk, a także kompleks lipidów omega e, i tu jest dwa procent. A y, czego jest zero procent Wam przeczytam, bo również na pewno to jest dla Was e, cenna wskazówka i cenna uwaga. Zero alergenów, parabenów, barwników, a także kompozycji zapachowych. Także fantastyczny produkt, e, bardzo dobrze, że polska firma i super e, cena pro-, tego produktu. Jeżeli chodzi o e, konsystencję, to bym powiedziała, że jest to konsystencja balsamu, absolutnie nie mleczka, nie jest ona gęsta, nie jest ona treściwa, ale mimo wszystko ona mi odpowiada. Jak widzicie, krem ma kolor e, biały, teraz już rozmazałam, pewnie już nie widać. Jeżeli chodzi o zapach, którego ma nie być, oczywiście ten zapach jest. Ten zapach jest, jest on typowy dla produktów do bardzo, bardzo wrażliwej skóry, także no jest taki delikatny, niektórzy mówią, że jest przyjemny, niektórzy jest, że jest nieprzyjemny, w każdym razie jest taki znajomy, że się tak wyrażę. Kolejny produkt jest to balsam, a nie, przepraszam, krem do ciała o zapachu orzechów włoskich z firmy Lambre. Nie wiem, czy dobrze czytam, proszę Was, poprawiajcie mnie, jeżeli wiecie. W każdym razie jest to marka francuska działająca od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i teraz nie wiem, czy na polskim rynku, czy, czy, czy poza rynkiem polskim. Ten produkt ma dwieście mililitrów i jest on ważny przez sześć miesięcy i to jest bardzo duży plus jak dla mnie tego produktu, bo to jest dla mnie informacja, że są tam fajne składniki, skoro mm, taka krótka, taki krótki jest termin ważności. Samo opakowanie jest rewelacyjne i na pewno jak wytracę ten produkt, to mm, zrobię sobie w tym opakowaniu peeling na przykład albo kawowy, albo kokosowy, chyba kokosowy z olejem kokosowym. Opakowanie wygląda następująco, ono jest naprawdę bardzo, bardzo eleganckie i bardzo ładne, a sam produkt i sam zapach tego produktu to jest naprawdę, kurczę, gdybym mogła Wam dać powąchać, Ten produkt, to byście się naprawdę zakochali. Jeżeli lubicie mm, masło czekoladowo-orzechowe na kanapki, to jeżeli lubicie w ogóle smak i zapach tamtego masła czekoladowo-orzechowego na kanapki, no to to pachnie identycznie. To po prostu pachnie fantastycznie, fenomenalnie i przecudownie. Jeżeli chodzi o nawilżenie ciała tym produktem, to jest jak najbardziej, e, jak najbardziej w porządku e, i jak najbardziej skóra jest dosyć długo nawilżona. Nie wiem, nie wiem, czy jeszcze pachnie tak, jeszcze pachnie moja skóra, ja się smarowałam rano, jest teraz godzina nie wiem która, chyba czternasta, a może nie, nie wiem, może trzynasta. W każdym razie ten produkt pachnie dosyć długo, e, skóra jest gładka, skóra jest pięknie pachnąca, w ogóle ten produkt pachnie tak cudownie, że mam chęć go schrupać. E, jakiś czas temu, jak mm, ściągałam tą folię ochronną i dałam mojemu dziecku do wyrzucenia do śmieci, mówię, proszę kochanie, wyrzuć to. A on co zrobił? Polizał. Naprawdę, bo to tak pięknie i tak intensywnie pachnie. No przecudowne, jeżeli lubicie takie spożywcze zapachy, to jak najbardziej Wam polecam. I chciałam również zaznaczyć, że ja Wam podlinkuję mm, e, stronę tych, tych produktów, gdzie można je dostać, bo z tego co się orientuję, można je tylko dostać mm, przez internet, tam jest internetowy sklep wow! I tam macie te produkty w dosyć przystępnej cenie, także ja Wam polecam naprawdę z tego serca ten produkt, jeżeli lubicie spożywczy zapach. Aha, jeżeli lubicie robić mm, komuś prezent, jeżeli ktoś, komu byś, byście chcieli zrobić prezent, lubi spożywcze zapachy, to ten produkt Wam polecam naprawdę, a jeżeli nie ten, to spróbujcie inne zapach, a na pewno się osobie obdarowanej spodoba. Dobrze, następny produkt to jest firma, kolejna z firma Flosek, czyli nasza kochana polska firma. Ja mam tutaj e, zapach mm, Acerola Cherry Berry. E, Acerola, nie wiem, czy dobrze to czytam, Acerola, Acerola, nie wiem. W każdym razie e, przeczytam Wam po polsku Acerola Cherry Berry. E, masło do, pielęgny, do pielęgnacji ciała uzupełnia niedobór lipidów. A może tutaj jest również po polsku napisane. O tak, masło o bogatej konsystencji i przyjemnym, intensywnym, owocowym zapachu. I tylko i wyłącznie jest taka informacja, jeżeli chodzi o e, zapach owoców. W każdym razie, no pachnie również, aha, i on jest tutaj zabezpieczany e, takim plastikiem. Ja to oczywiście sobie zostawiłam, ponieważ e, jeżeli tak już było, to tak e, niech też będzie. Jeżeli chodzi o zapach, no oczywiście jest przecudowny. Pachnie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładnie, owocowo. Rzeczywiście tutaj ta konsystencja jest dosyć bogata, dosyć treściwa, bardzo zbliżona do konsystencji maseł z The Body Shop. No ja no lubię to masło. Lubię to masło, jednak uważam, że mm, to, to z firmy, z tej z firmy Lambre dużo bardziej mi odpowiada, jeżeli chodzi o zapach, ale to jak najbardziej to odpowiada bardziej mojemu mężowi, ponieważ on lubi bardzo takie owocowe mm, owocowe zapaszki, ale również ten, jest, ten zapach jest również przepiękny i również bardzo dobrze ten produkt pielęgnuje skórę, także bardzo dobrze ją odżywia, bardzo dobrze ją nawilża, bo tu nie można powiedzieć absolutnie o natłuszczeniu skóry, ponieważ ten produkt się bardzo fajnie również szybko wchłania. I tutaj jest dwanaście miesięcy ważności i ten produkt ma dwieście czterdzieści mililitrów. Pakowanie jest następujące, opakowanie jest bardzo klasyczne, bardzo ładne, również mi bardzo odpowiada, tym bardziej, że pachnie bardzo e, pięknie, bardzo cudownie i ja lubię mm, produkty o intensywnych zapachach. Jeżeli nie o intensywnych zapachach, to produkty, które rzeczywiście e, bardzo dobrze złagodzą moją skórę, mm, tak jak ten, bo ja mam mm, często na udach problemy e, z podrażnionymi, właśnie mam podrażnione uda po, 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 poprzez, czy podczas, po, czy po, w zasadzie po depilacji i ten produkt sobie świetnie, mimo tego, że nie ma tego zapachu, świetnie sobie radzi mm, z tymi de-, podrażnieniami. Dobrze, następny produkty to jest już kolorówka, którą zostawiłam sobie niemalże na koniec. Pierwszy produkt jest to maskara, której jeszcze niestety nie zaczęłam używać z firmy Oriflame, ponieważ mam jeszcze dwie maskary na wykończenie, czy na wykończeniu i nie chcę otwierać trzeciej, tym bardziej, że mam dosyć krótkie terminy ważności, bo to jest też sześć miesięcy. Maskara five in one Wonder Lash The One Oriflame wygląda następująco i ta chyba wydaje mi się, że ma więcej, nie, osiem mililitrów. Myślałam, że więcej, bo taka, taka dosyć ciężka i wydaje mi się, że duże ma też opakowanie. Następny produkt jest to, <coughs> przepraszam, hipoalergiczna kredka z firmy Bell. Opakowanie wygląda, prezentuje się, wow, coś mi zleciało. Opakowanie prezentuje się następująco. Sama kredka jest wykręcana, a to jest dla mnie ogromny plus, że nie trzeba jej temperować. Kredka jest bardzo, w bardzo ładnym odcieniu czerni i dosyć długo się utrzymuje na powiekach. Nic więcej Wam nie powiem, ponieważ od niedawna ją stosuję. Zobaczymy, jak się sprawdzi przy dłuższym zastosowaniu. I ja pokażę Wam jeszcze jedną kredkę, którą sobie kupiłam. To jest kredka z firmy Eveline. Ja ją kupiłam tylko i wyłącznie dlatego, bo chciałam tą pacynkę, tą pacynkę, która wygląda jak gumka. Na tej pacynce mi zależało, niestety nigdzie nie mogłam jej dostać, ale pani e, powiedziała, że ma tą pacynkę, czy ma tą pacynkę gumkę e, wraz z kredką. Także kupiłam sobie tą kredkę dla tej pacynki i okazało się, że ta kredka jest również wykręcana, także e, prezentuje się następująco. I również się sprawdza jak najbardziej w porządku, ale chyba najpierw będę korzystała z tej kredki, ponieważ tą pierwszą otworzyłam i będę używała tej końcówki pacynki gumki. Dajcie w ogóle znać, jeżeli wiecie, gdzie można kupić samą tą pacynkę, jeżeli oczywiście wiecie. Jeżeli nie, to w ogóle polecam Wam bardzo serdecznie tą pacynkę gumkę, ponieważ tylko i wyłącznie tą kredką i tą pacynką możecie stworzyć fantastyczny makijaż smoky. Także ja Wam polecam z całego serca właśnie te gumki, gumki, pacynki, pacynki, gumki. Dobrze, następny produkt to jest Inglot. Inglot to jest numer dwadzieścia dwa i to jest, momencik, To jest cień do powiek, cień do powiek sypkich w kolorze takim brązowym. Spróbuję Wam pokazać, jak wygląda na ręce, jak się go rozetrze. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Bardzo fajnie się wieczorem prezentuje na oku i bardzo fajnie odbija światło. Już Wam pokażę, jak on wygląda. On daje na oku taki efekt, a chyba go nie będzie widać, a szkoda. Chyba go nie będzie widać, w każdym razie daje on taki piękny, złoty, złoto-brązowy, mieniący się efekt, co mi naprawdę bardzo, bardzo odpowiada na makijaż wieczorowy, także jestem zadowolona z tego cienia. Kolejna rzecz to jest taki fixer, nie wiem, aha tak, make-up fixer również z Inglota. Jakiś czas temu kilka właśnie firm zaczęło wypuszczać te fixery. Zaczęło się chyba od Maca, o ile dobrze wiem, a jeżeli nie, nie wiem dobrze, to, to nie wiem dobrze, to mi przykro. W każdym razie wydaje mi się, że zaczęło się od Maca, później firmy pozostałe zaczęły również wprowadzać te fixery, te przedłużacze, utrwalacze makijażu. Inglot, Inglota produkt wygląda następująco, wygląda naprawdę bardzo ładnie, bez żadnych udziwień, bez żadnych dodatków, bez żadnych e, zbędnych kolorów. Sam produkt wygląda, wygląda rewelacyjnie, ma taki atomizer, który jest zwykły i klasyczny i e, bardzo dobrze, jak widzicie, się aplikuje na tą twarz. Chyba za blisko zaaplikowałam, ale nie szkodzi. W każdym razie mam nadzieję, że mi przedłuży trwałość makijażu mego. E, dobrze. Następna rzecz to jest również Inglot, to są dwa cienie i teraz mm, Wam je pokażę, a teraz Wam powiem, jakie to są numerki. To są dwa takie cienie, to są cienie typowe e, jesienne, e, a zresztą zrobię Wam swatche, jeżeli oczywiście będzie coś widać na mojej ręce, to będzie dobrze, jeżeli nie, to Was przepraszam. W każdym razie wyglądają następująco. E, moment, to ten pierwszy e, to jest ten pigment, a tutaj są te dwa. Pierwszy to jest brązowy, drugi to jest taki e, fioletowo-brązowy. Jeden jak i drugi zawiera bardzo, bardzo delikatnie drobinki, jeden jak i drugi bardzo ładnie błyszczy na oku. Jest to efekt satynowy, nie jest to efekt perłowy i bardzo mi się podobają te kolory. Zresztą bardzo często korzystam z tego brązowego, który stosuję na całą powiekę ruchomą, a później rozcieram. I to są numery, już Wam mówię jakie. Tylko teraz nie będę wiedziała, czy ten jest sto pięćdziesiąt sześć, czy ten. W każdym razie to są numery sto pięćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt. Tutaj specjalnie zachowałam opakowania, żeby nie musieć wyciągać tych cieni z opakowania. Także jestem bardzo zadowolona, tym bardziej, że ja bardzo naprawdę lubię cienie Inglota, które są bardzo dobrej jakości w fantastycznych, w fantastycznie niskich cenach. Następny produkt to jest mm, szminka z firmy Oriflame, jest to ta seria Giordani Gold. Wygląda opakowanie następująco, w zasadzie kartonik tylko. Ja mam kolor Cherry Love. Już Wam pokazuję mm, samą szminkę, która jest w bardzo, bardzo eleganckim i przepięknym, luksusowym opakowaniu. Wygląda, wygląda następująco, jest opakowanie, jak widzicie, złote, jest ono dosyć ciężkie.
A szminka prezentuje się następująco. Idealna na jesień. Także na pewno zobaczycie mnie w niejednym filmiku, a może w jednym, a może w większej ilości filmików w tym kolorze szminki. Szminka naprawdę ma piękny, przepiękny, e, intensywnie czerwony, taki właśnie czereśniowy, jak e, dojrzała, przepraszam, jak dojrzała wiśnia kolor. Naprawdę bardzo mi odpowiada ten kolor szminki, jest przepiękny. Na początku jak ją zobaczyłam, to pomyślałam, że będzie miała kolor taki, jak jest tutaj. Nie, to nie jest ten kolor, absolutnie. Ten kolor jest piękny, ten kolor jest bogaty, idealny naprawdę na jesień, na e, sezon jesień, jesień-zima. Dobrze, i ostatni produkt, który chciałam Wam pokazać z kolorówki. Opakowanie prezentuje się następująco. Są te, to są to te kulki, są to te brązujące kulki z serii Giordani Gold. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają, jak one się prezentują. One, to opakowanie, te kulki w zasadzie mają taki puszek, czy też taką gąbeczkę w środku, do, chyba służącą do nakładania, ale ja oczywiście tym produktem nie nakładam absolutnie. Tutaj jest lusterko, a same kulki prezentują się, wow, następująco. Jak widzicie, jest tutaj róż, jest tutaj perła, a także brąz. Ja wydaje mi się, że jednak powyciągam te różowe kuleczki i włożę do jakiegoś niewielkiego opakowania i będę go traktowała jako róż, a te brązowe będę traktowała, traktowała jako bronzer, ponieważ zauważyłam, że po zmieszaniu tych kulek, po wymieszaniu pędzlem tych kulek na twarzy mm, powstaje taki czerwony, czerwona plama, więc w zasadzie nie wiem, jak mam to traktować, czy jako róż, czy jako bronzer, także ja powyciągam te różowe, powyciągam te brązowe, nie, powyciągam różowe, zostawię brązowe i to będzie bronzer, to będzie róż i koniec. Także tak wygląda, wyglądają moje nowości, zarówno e, makijażowe, jak i kosmetyczne, pielęgnacyjne, zarówno twarzy, jak i ciała. A chciałam Wam jeszcze pokazać dwa produkty, dwa, dwa produkty, jakie produkty? Dwie rzeczy niekosmetyczne. Pierwsze to są buty, które sobie kupiłam na wyprzedażach w Deichmannie. Buty są, nie wiem, teraz już nie pamiętam, czy w środku, tak, buty są skórzane na zewnątrz. One mają takie szpice z przodu, bardzo piękne, bardzo klasyczne balerinki, które są fantastyczne i tak, na takie polowałam, chciałam sobie kupić w Zarze. W Zarze miałam właśnie sobie kupić te buty, ale tutaj w Zarze w Pasażu Grunwaldzkich nie było. Ja w końcu jakoś ich nie ściągałam przez internet. Nie wiem, dlaczego ich nie ściągałam, bo później sobie kupiłam jakieś inne botki. No i dałam temu spokój, ale weszłam do Deichmanna i widziałam, że jest promo, że jest wyprz, wielka wyprz, wielka promo i je kupiłam, są naprawdę przepiękne. Dajcie znać, czy Wam się również takie klasyczne, płaskie balerynki ze szpicami podobają. Dobrze, i następna rzecz, którą kupiłam sobie niedawno w Croppie, o dziwo, w Croppie, do którego zazwyczaj nie chodzę. A tym razem weszłam z mamą i z siostrą, nie wiem, co przyciągnęło nasz wzrok. Tam chyba buty, chyba buty y, damskie i męskie Zaraz przy wejściu były. I tak weszłyśmy, to zaczęłyśmy oglądać chyba też biżuterię czy coś, już nie pamiętam, czy to było w hausie, już nie pamiętam. W każdym razie zobaczyłam, że jest piękna torebka, więc postanowiłam ją nabyć. No powiedzcie, czy ona nie jest cudowna, czy ona nie jest wspaniała i przepiękna. Ona znaczy, oczywiście zawiera ten pasek, który mogę się przewiesić przez siebie, który najczęściej w ten sposób stosuję. Ona ma złoty zamek, który wygląda następująco. Jest to złoty, porządny zamek. I tutaj takie złote dodatki. No i jest przepiękna. Dajcie znać, czy Wam się również tak bardzo podoba jak mi. Dobrze, no i to w zasadzie by było na tyle, to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Kilka tych nowości jeszcze mam, ale postanowiłam, że Wam nie pokażę wszystkiego, nie otworzę się tak całkiem, nie pokażę Wam wszystkiego, za, za jakiś czas być może um, Wam to pokażę, albo po prostu dam Wam znać, jak będę już denkowała tamte produkty. Z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobały moje e, zakupy, moje nowości. Czy stosujecie może któryś już z tych produktów, czy stosowaliście może któryś z tych już produktów. Z mojej strony to wszystko. Życzę Wam miłego dnia, mimo tego, że e, miłego i pięknego dnia, mimo tego, że słońca e, niestety nie ma. Trzymajcie się cieplutko i do następnego filmiku. Cześć!